W czasach, gdy producenci samochodów silą się na nietypowe rozwiązania, Honda i Mitsubishi w kolejnych generacjach swoich SUV-ów postawiły przede wszystkim na funkcjonalność, a nie na oryginalność. Jeśli chcesz przyciągnąć kierowców, to musisz produkować coraz bardziej nietypowe samochody, wyszukiwać nowe nisze, stosować design, który zachwyci nawet największych malkontentów. Jednak po bliższym zapoznaniu się z nowymi japońskimi SUV-ami, Hondą CR-V i Mitsubishi Outlanderem, ma się wrażenie, że oba japońscy producenci zachowali się na przekór temu trendowi. W przypadku tych aut konstruktorzy bardziej wzięli sobie do serca funkcjonalność obu pojazdów niż oryginalną stylistykę nadwozi oraz wnętrz. Są nawet tacy, którzy twierdzą, że pod tym względem jest to krok wstecz, szczególnie jeżeli chodzi o wygląd Outlandera, bo Hondę ratują nieco podłużne reflektory oraz efektowne zakończenie linii bocznych szyb. Ponieważ jednak o gustach się nie dyskutuje, zajmiemy się bardziej wymiernymi cechami, istotniejszymi podczas codziennego użytkowania. Pierwsza wspólna, która jawi się w przypadku obu pojazdów, to przestronność wnętrza. W tych SUV-ach można się wręcz doszukać cech vanów. W obu rzędach siedzeń miejsca jest więcej niż mnóstwo i to zarówno nad głowami, jak i na nogi. Oczywiście, występują pewne różnice. Podczas gdy Mitsubishi zyskuje dzięki przestrzeni na nogi, Honda jest lepsza za sprawą większej ilości miejsca nad głowami oraz z racji szerszego wnętrza. Nie bez znaczenia są też przestrzenie ładunkowe bohaterów porównania. Trzeba przyznać, że to kolejny mocny punkt tych aut. 550 litrów Mitsubishi i 589 litrów w Hondzie to wartości, które pozwalają ze spokojem myśleć o urlopowych wyjazdach całych rodzin. W przypadku Outlandera dochodzi jeszcze jeden atut. W najbogatszych odmianach Intense Plus oraz InStyle występuje seryjnie z nadwoziem siedmioosobowym. Uwzględnione przez nas odmiany nie są tanie, skoro za testowaną Hondę trzeba zapłacić 148 tysięcy złotych, a za Outlandera ze specyfikacją InStyle Navi aż 170 tysięcy. Nie chcemy bronić importerów, gdyż naszym zdaniem koszty zakupu są mocno przesadzone, ale trzeba pamiętać, że wpływ na te ceny ma wysoka stawka akcyzy na samochody z silnikami o pojemności powyżej 2 litrów. Dobrze chociaż, że za te pieniądze otrzymuje się bardzo bogato wyposażone auta. Skoro już jesteśmy przy kosztach, to warto zwrócić uwagę na zużycie oleju napędowego. Podobnie jak w przypadku przyspieszeń, w obu samochodach kształtuje się ono na zbliżonym poziomie i wynosi średnio 7,5 litra na 100 km.
Nawet jeżeli podczas codziennej jazdy zapotrzebowanie na paliwo okaże się wyższe od obiecywanego, to i tak pozostaje ono korzystne. Trzeba przecież pamiętać, że mamy do czynienia z ciężkimi suwami z napędem na wszystkie koła oraz silnikami o całkiem dużej mocy. Znaczny wpływ na oszczędzanie paliwa w obu samochodach mają systemy start-stop, dzięki którym podczas postoju na światłach bez włączonego biegu silnik automatycznie gaśnie. Ponowne jego uruchomienie następuje po wciśnięciu pedału sprzęgła. W ekonomicznym stylu jazdy pomagają wyświetlane na kokpicie podpowiedzi momentu włączenia kolejnego biegu. Jednak to nie wszystko. Kierowca Mitsubishi może się jeszcze doskonalić w ekonomicznej jeździe. Jak? Używając trybu EcoScore. Wówczas poziom oszczędnej jazdy przedstawiony jest za pomocą rzędu zielonych listków. Z kolei w Hondzie kierowca rozpoznaje, że podróżuje oszczędnie po włączeniu trybu Econ. Wtedy podczas spokojnej jazdy prędkościomierz zostaje podświetlony na zielono. Mocniejsze wciśnięcie pedału gazu skutkuje bladozieloną iluminacją, a gdy w pełni wykorzystamy możliwości jednostki napędowej, wskaźnik stanie się biały. Nie da się ukryć, że Mitsubishi Outlander z każdej strony wieje stylistyczną nudą. Nadwozie nie wyróżnia się z tłumu innych pojazdów, a we wnętrzu mamy kokpit o mało finezyjnym kształcie. Trzeba jednak oddać sprawiedliwość, że mimo większego wnętrza w tym samochodzie czujemy się swobodniej niż w konkurencyjnym SUV-ie. Przestronność kabiny w obu rzędach jest bez zarzutu, a z tyłu miejsca na nogi wygospodarowano znacznie więcej niż w Hondzie. Do tego siedzenia zapewniają wystarczający komfort. Podobnie jak w CR-V należy pochwalić dobrą widoczność oraz łatwą obsługę wszystkich urządzeń pokładowych. Cieszy pojemny, choć mniejszy niż w rywalce bagażnik oraz to, że po powiększeniu uzyskuje się równą powierzchnię ładunkową. Temperament jednostki napędowej oceniliśmy na takim samym poziomie jak w Hondzie, ale tu silnik brzmi bardziej szorstko. Mniej zadowoleni byliśmy z działania skrzyni biegów. Podczas szybkiego operowania dźwignią wyczuwa się czasem lekkie haczenie, a poza tym drogi prowadzenia lewarka okazują się dłuższe. Outlander nie dotrzymuje przeciwniczce kroku pod względem prowadzenia. Zestrojenie zawieszenia sprawia, że nadwozie ma tendencję do przechyłów, a układ kierowniczy okazuje się zbyt mocno wspomagany, przez co prowadzący nie ma pełnej kontroli nad pojazdem. Zastrzeżeń nie budzi natomiast komfort resorowania. Podwozie idealnie filtruje nierówności, ale za to głośniej pracuje. Nawet jeśli stylistyka CR-V nie jest rewolucyjna, to jednak rysy przodu są bardziej sportowe niż w Outlanderze i pasują do imidżu marki. Kokpit wykończono twardymi, ale ładnymi materiałami. Cieszy także ergonomiczna obsługa przełączników i wygodne sięganie do wysoko umieszczonej dźwigni skrzyni biegów. Przeszkadza za to rozbudowana konsola środkowa, gdyż mocno ogranicza przestrzeń na nogi osób podróżujących z przodu. Siedzenia wyglądają solidnie i zapewniają należyte podparcie z boku, ale nie będą z nich zadowoleni kierowcy często jeżdżący w dalekie podróże, bo krótkie siedzisko za słabo podtrzymuje uda. Jadący z tyłu mają za to wygodną kanapę i tyle miejsca, że mogą założyć nogę na nogę. Pochwały należą się także za pojemny bagażnik oraz łatwy system składania siedzeń. Wystarczy pociągnąć uchwyt z boku kanapy lub od strony kufra, by siedzisko odskoczyło do przodu, a w jego miejsce powoli opadło oparcie. Naszych zastrzeżeń nie wzbudzała jednostka napędowa. Ochoczo zabiera się do pracy, nie czyniąc przy tym nadmiernego hałasu. Mocną stroną auta jest także współpracująca z silnikiem skrzynia. Drogi prowadzenia dźwigni są krótkie, a poszczególne przełożenia włącza się z dużą precyzją. Do charakteru auta pasuje zawieszenie. Dobrze tłumi wyboje, a jednocześnie pozwala na dynamiczne prowadzenie na łukach. W takiej sytuacji pomocą służy precyzyjny układ kierowniczy.
Nasze porównanie wygrała Honda CR-V. Dlaczego? Karoseria Hondy lepiej się prezentuje, a przy tym okazuje się wystarczająco przestronna. Przeszkadza tylko rozbudowana konsola środkowa. Cieszy również bezpieczne prowadzenie dzięki dobrze zestrojonemu zawieszeniu oraz precyzyjnemu układowi kierowniczemu.